Drugi odcinek z naszej serii Terraria. No tak, yy, nie robiłem za dużo pod waszą nieobecność. Zebrałem trochę drewna i zabiłem kilka slime'ów. E, tak, dobra. siedemnaście pochodni, tutaj muszę sobie ekwipunek ogarnąć. Ja chcę tego kopra przepalić, ale nie mam jak, bo jeszcze piecyka nie skraftowałem. Mam nadzieję, że już mogę go wykraftować. Drzwi, krzesło, stoliki. Nie, nie mogę wykraftować piecyka, więc tutaj jest też takie mini, co wykopałem wczoraj. To mam nadzieję, że pierwszy odcinek się podobał. Nie był taki jakiś nudny i chleczący. Nie chciałem, żeby to tak wyszło, ale no, mój pierwszy filmik z głosem i to na internecie. Się bałem, wiecie. Taki ciągle jestem taki zamulony, bo jest. Dobra, nic nie będę mówić. dwadzieścia siedem kobla chyba wystarczy. Znaczy stone'a, bo już się do Minecrafta uzależnię. Dobra, furnace. Piekarnik. Subcie, mam pięć kobla. Zobaczmy, czy starczy mi do jakiegoś armora. Nie. Idziemy się teraz kopać, bo mam trochę tych wooden platform zrobię. Mam nadzieję, że jeszcze w przeciągu dziesięciu, przynajmniej dziesięciu odcinków e, będę mógł e, zrobić to, jak to się nazywa, life crystala jakiegoś znaleźć, bo wiecie, tutaj to jest trochę kobla. Teraz to kobel jest dla mnie bardzo ważny, bo mam mało kobla, a wiecie, przydaje się przy craftingu. No może nie przy craftingu, ale to się przydaje przy craftingu. Tutaj to wykopię. Wiem, jestem lama, wykopuję kobla w drugim odcinku zamiast, nie wiem, srebra albo żelaza. A tutaj, o, large, zobaczymy jego statystyki. No, plus dwanaście size, więc to jest w Terrarii jest tak, że yy, przynajmniej jeden item na początku jest, yy, jest taki, że tak powiem, ulepszony. O, tam jest cave, idziemy do cave'a. Znaczy jaskinia, wiecie. Może jakieś żelazo wreszcie wykopię, nie będę taka baba. Je, drugi odcinek bez żelaza, bo nie będzie żelaznego kilofu. Ja chcę przynajmniej mieć gold miecz. Bo ja z kolegą, ja z kolegą tak dobrze gram, z takim jednym. Protekst ma kanał, ale już niestety nie nagrywa, gdyż hasła zapomniał. O, super potka dostaliśmy, mi pasi.
Tutaj nic nie ma, jest trochę kopra, koperu. Że ja się tutaj okopię, żeby zombiaki mi nie przyszły, bo ja nie lubię, jak zombiaki mi się do mnie. To mi... O, dobre złoże kopru. Teraz to ja kopię kopra, żeby przynajmniej mieć jakiś podstawowy set. Bo ja będę, ja rozwalę Eater of Worlds dzisiaj, ale to już... Yy, znaczy, jak zdobędę trochę shurikenów i nie... I nie przy waszej... I nie będę tego ten, bo ja strasznie lamię, ja Eater of Worlds na takim słabym świecie, bo ja oczywiście mam hard mode'a na innym świecie. Hehehe. Gówniany ten cave trochę, znaczy jaskinia. Copper. Tu gdzieś jest copper. Tak, będzie na seta. A jeżeli ktoś myśli, że jestem piratem, to zaraz mogę wam pokazać, że kupiłem sobie terrarię, że posiadam. Bo tutaj mi... O, jest iron, super, po prostu świetnie. To jednak iron widziałem, a nie copper. Zobaczmy, jakie duże to złoże. No a za tym copper mi pasi. Lubię takie cave'y. Yy, mam jednego silver coina. Ahaha, jestem fajny. Wreszcie w tym odcinku zobaczycie, jak kopię, a nie tylko wasze. Odcinek może być dłuższy niż dziesięć minut, kit ja tam. Wiecie, czasu to ja tam nie ogarniam. A w ogóle opowiem wam dziwną historię i zadam wam przed nią pytanie. Czy Goblin Tinkler, jak go zabiję w tym, tym jak coś od niego kupię i potem go zabiję od razu? Bo wczoraj na takim innym świecie, na którym tam yy, zacząłem z kolegą ostatnio, bo mój kolega sobie tam Terrarię kupił na Steamie i w ogóle. Oga. No i yy, rozłączyliśmy się, to była gdzieś tam dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, kiedy musieliśmy kończyć. Znalazłem szczęśliwym trafem Tinklera, nie miałem dla niego pokoju, nic. Kupiłem od niego buty rakietowe, rakiet bootsy inaczej. No i zalałem go lawą, zobaczyłem, co się zrespi. Do tej pory nie pisze Goblin Tinkler. Do tej pory nie pisze taki, taki Tinkler has arrived. Chyba dźwięki gry straciłem. Czekajcie.
O, jest, dobra, tu nic nie ma. Pła, parkour. Jop. Ach, nie wyszło. Ja nie lubię łazić z pochodniami i nie mogę sobie mieczem pomachać. Tu ciebie postawimy, mamy jeszcze. Kurde, ludzie! Przy tym programie do nagrywania mi strasznie zmula. I tak go nie zmienię, bo jest tani. <laughs> Hehehe, nie no, za darmowy. Dobra. Uuu, potki, fajnie, mamy pierwszego potka, no i będzie dużo koperu. I czternaście ironu mamy, więc wracamy do domku. Czy jednak nie? To był taki mini zresztą cave. Tutaj mogę się wiecie, kopać dalej, ale nie. A skąd ja mam... Aha, pochodnie stamtąd. Tutaj czas to zabudować. Mam nadzieję, że nie będzie pierwsza noc jak Blood Moon. Ja mam czasami takiego pecha, że e, kilka razy jak robiłem nowy świat, to mi się Blood Moon od razu robił. O, już zombiaczki się pojawiają. Czekaj. Fajnie by było, jakbym mógł sobie Google zrobić, bym miał jakiegoś defensa. A, ja chcę lensy. Dawaj mi soczewki, lamusie. Leszczu. Ła, zadałeś mi aż szesnaście H P. To piętnaście razy więcej niż o dwa. A wiecie, co mnie najbardziej wkurza w Terrarii? Że wyskakuje jakieś... O, ktoś na ciebie patrzy, czy tam czujesz, że, ja, że jakieś zło na ciebie patrzy i, i, i Eye of Cthulhu się respi. Ile mam lensów? Lens. Jeden! Ja chcę lensy! Dawaj mi lensy, lamusku. Nie przejdę obok ciebie obojętnie. I tak cię ubiję. Fuck! Zabił mnie. I tak przejdę obok ciebie obojętnie. Dobra. Ja chcę moje lensy, bo chcę mieć jednego defensa. Ja chcę lensy, bo chcę mieć defensy. Dobra, jest lens, jest, jest, nie ma. Po prostu świetnie. Idziemy ubić zombiaczki. Ludziska, idziecie ubić zombiaczki. Będziemy mogli skrzynię wreszcie zrobić.
Chniom, chniom. Hamuto, chniam, chniam, śwadi, śwadi, śwa. Ja tata. Chyba już przestało nagrywać mi. Nie, dobra, nagrywa się. Dobra. Już dziesięć minut. O, slajma trzeba ukatrupić. Slajmiku. Zdychaj. Zdychaj, bo chcę gel. Żel. Błędy wymowy po angielsku. Ha, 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 żartuję. Dobra, ten odcinek trwa już dziesięć minut. I będę trzeci filmik na YouTube. Ale tutaj najpierw trzeba coś zrobić. Trzeba. Jeżeli będzie... Z... O, jest, dobra, kraftujemy sobie kobra trochę. Mam nadzieję, że na coś z tego seta mi będzie starczyło. Super, jest osiemnaście sztabek. O, god, muszę zrobić jeszcze. Dobra, tarka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Lol. Co to, wyłączyło się nagrywanie, czy nie?